Well, let me have a rule and a saw and a board and I'll cut it. I'll climb up a ladder with a hammer and a nail and I'll nail it. Well, we worked so hard to build a little house together. In the snow or the rain or the ice cold wind, whenever. No matter what the weather, we're together.
Dobra, mam nadzieję, że podoba wam się nowy Jacek, bo tylko na takiego mnie teraz stać. Jak chcecie, to możecie się dorzucić do poprzedniego i przerobię odcinki nagrane na tym. A teraz do rzeczy. Kaid, obrońca, emerytowany elektryk, najstarszy operator Siege'a, dopóki z emerytory nie wrócił zero. Najlepsza i tak jest jego elitarna skorka, na której wygląda młodziej niż większość operatorów. Ale hoj, hashtag realizm. Co potrafi ten Arabinio? To taki bandit, tylko z pazorem, dosłownie. A pazor ten może przyczepić do wszystkiego, do rozkładanej tarczy i do drotu kolczastego też. Zatem jest w choj przydatny, bo pazor ciężej znaleźć niż akumulator z multipli. Przydaje się tym bardziej, że pazor działa również od dołu, zatem nadaje się do włazów i do wkurwiania, bo możesz go rzucić pod podłogą, gdzie wzmocniłeś ścianę. Zajebistość w czystej postaci, tak jak i wyposażenie, do którego płynnie przechodzimy. PM lub strzelba, dwa pistolety, drut kolczasty oraz cesia, i to cię zaskoczę. Bierz co chcesz, bo PM jest spoko, jak chcesz mieć fire ratio, ale strzelba to pierdolona snajperka, jak założysz do niej odpowiedni celownik. Razy 1,5. Pistole to pistole, jebać je. Na gadżet nasza ulubienica, Cesia rozpierdalatorka marzeń i dobrej zabawy, ale tylko dla atakujących. Przeszliśmy na moment fazę naj, bo kolejna operatorka jest największa, żeby nie powiedzieć najgrubsza. Gridlock i wycieczka na antypody. Zostaw soba i lajka, powodzenia na randomach miedziaki.